Znajdujemy się na sali turniejowej Szachowego Grand Prix OSE we Wrocławiu. Szachowe Grand Prix OSE to turniej, gdzie rywalizują zarówno początkujący szachiści, jak i ci bardziej zaawansowani.
Udział w turniejach szachowych to świetna okazja, żeby nauczyć dzieci zdrowej rywalizacji, nauczyć, jak radzić sobie z porażkami i jak z klasą celebrować zwycięstwa. Dodatkowo jest to bardzo dobra okazja, żeby poznać kolegów, koleżanki i zawiązać przyjaźnie nawet na całe życie.
Szachy wspomagają przede wszystkim wszechstronny rozwój dziecka, zaczynając od strategicznego myślenia, logicznego myślenia. Uczniowie, którzy poszukują informacji, jak rozpocząć przygodę z królewską grą, mogą znaleźć na stronie OSE IT Szkoła, gdzie dostępne są bezpłatne kursy szachowe dla uczniów szkół podstawowych, ale nie tylko.
W szachy warto jest zacząć grać w dowolnym wieku, gdyż są one świetną rozrywką zarówno dla młodszych, jak i starszych. Dlatego nie zwlekajcie, rozpocznijcie naukę gry w szachy i zmierzcie się z przeciwnikami, czy to w rodzinie, czy z kolegami.
No na razie idzie mi dobrze. Wygrałem 5 partii, przegrałem jedynie dwie. Bardzo się cieszę, że mogę sobie pograć ten weekend w szachy z innymi. No i mogę się też sprawdzić przy lepszych graczach.
Moim największym sukcesem jest, że byłam trzecia na Mistrzostwach Świata do lat 8 w grupie dziewcząt.
Jestem Julia i na razie mam 3 punkty. Bardzo mi się podoba na tym turnieju, to chyba najfajniejszy turniej, na jakim byłam.
Mam 6,5 punkta z 7 w tym turnieju, no i na razie jestem pierwszy. Moimi największymi sukcesami między innymi jest drużynowe złoto na Mistrzostwach Europy w szachach szybkich, indywidualne trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy w Blicu i Mistrzostwo Polski w klasyku.
NASK stawia na promocję szachów, ponieważ jest to sport, który rozwija wiele kompetencji potrzebnych nam w codziennym życiu. Umiejętność logicznego myślenia, przewidywania kolejnych kroków, co wiąże się także z bardzo istotnymi umiejętnościami, które przydają się chociażby w programowaniu. Patrząc na frekwencję na dzisiejszej imprezie, myślę, że jest to pierwsze, ale na pewno nie ostatnie szachowe Grand Prix OSE. W kolejnych latach będziemy chcieli rozwijać tą imprezę i zachęcać kolejne dzieci do nauki gry w szachy i uczestniczenia w naszym turnieju.